Mój absolutny mentor Brian Tracy powiedział w jednej ze swoich książek jedno zdanie, które utknęło mi w głowie na zawsze. To zdanie to: Don't tell people what product is. Tell people what product does. Inaczej, nie opowiadaj ludziom o tym, czym jest Twój produkt. Opowiedz im, co on im daje. I chciałam dzisiaj z Wami o tym porozmawiać, gdyż to jest chyba najczęściej popełniany błąd w sprzedaży, w komunikacji marketingowej i to nie tylko przez właścicieli firm, ale też przez młodych, niedoświadczonych jeszcze marketerów. Także dzisiaj rozprawimy się z tym tematem. Ale najpierw cześć, jestem Ania. To jest kanał Projekt 100 tysięcy, na którym ja dzielę się moimi doświadczeniami, dzielę się moją wiedzą z zakresu właśnie psychologii sprzedaży, z zakresu marketingu i dzięki temu pomagam moim klientkom zarabiać miesięcznie sześciocyfrowe kwoty. Także jeśli nie chcesz przegapić żadnego odcinka, to zostaw mi teraz subskrypcję. Algorytmy to lubią. Dobra, ale wracając do tematu. Przykład. Ja przygotowuję się obecnie do launchu mojego produktu szkolenia. I to szkolenie będzie miało tytuł Jak zarobić swój pierwszy milion w biznesie. I mogę Wam opowiedzieć o tym, że to będzie 10 lekcji na żywo i że to będą lekcje, które będą dotyczyły właśnie psychologii sprzedaży, zmiany mindsetu, komunikacji marketingowej, narzędzi AI itd., itd. Ale tego nie zrobię, bo wiem, że to nie sprzeda. A co sprzeda? Sprzeda to, jeśli powiem, że dzięki temu szkoleniu w ciągu najbliższych 6 miesięcy zaczniesz zarabiać sześciocyfrowe kwoty. Albo że dzięki pracom domowym, które będę zadawać po każdej lekcji, które będę sprawdzać osobiście, będziesz mieć pewność, że przejdziesz to szkolenie w całości po to, aby osiągnąć swój wymarzony rezultat w postaci wysokich zarobków. Widzisz tę różnicę? Nie opowiadam o tym, czym produkt jest, opowiadam o tym, co ten produkt daje. I teraz przykłady z życia wzięte. Zamiast mówić, że ten krem zawiera 5 składników, retinol, kolagen, miętę, złoto i coś tam jeszcze, powiedz, że dzięki unikatowej formule złożonej z 5 składników Twoja skóra w sposób zauważalny straci 20% zmarszczek. Czyli konkretny rezultat, tak? Po tygodniu używania 20% mniej zmarszczek. Zamiast mówić o diecie 1500 kalorii bez węglowodanów, powiedz, że ta dieta jest odpowiednio ułożona w taki sposób, abyś po pierwszym miesiącu jej stosowania stracił 5 kilo. Rezultat. Więc Twoim zadaniem na dzisiaj jest wypisanie sobie wszystkich możliwych rezultatów, które osiągną, uzyskają Twoi klienci dzięki zakupie Twojego produktu. Wypisz sobie nie what product is, tylko what product does. I zacznij wdrażać te rezultaty w swoją komunikację w taki sposób, jaki Ci tutaj opowiedziałam dzisiaj, a zobaczysz, że sprzedaż pojawi się sama. Jeśli chcesz o cokolwiek zapytać w tym temacie, to oczywiście zostaw mi komentarz. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zapraszam Cię do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ będę się tutaj dzielić większą ilością takich tipów.